Jerry? Siemaneczko. <laughs> Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Udało się! Kochani, udało się. Ukończyliśmy challenge e, Sparka. Sparka z GoFest Chicago. I tym razem oczywiście od dnia jutrzejszego, od godziny dwudziestej drugiej, startuje na rajdach darmowy jeden Rare Candy, podwójne cukierki za wykluwanie, podwójne cukierki za łapanie. I jeszcze jedno było. Aha, zmniejszony dwukrotnie dystans na jajkach, w sensie wykluwania. Także takie bonusy do nas doszły. I takie bonusy będą obowiązywać od dnia jutrzejszego, od godziny dwudziestej drugiej do dwudziestego piątego czerwca, <laughs> do godziny tej samej. I oczywiście nikt nie jest zaskoczony tym, że w ciągu hmm, e, niecałego dnia Team Instinct ogarnął ponad pięć milionów questów, gdzie wcześniej przez trzy albo cztery wcześniejsze nie mógł <laughs> wbić dziesięciu. A tu i w jeden dzień ogarnął wszystko. Jerry, co ty kombinujesz? Jerry, coś tu wyczuł. Pewnie jakiś dodatkowy bonus. Dokładnie. Tak, kolejnym bonusem oczywiście jest Shiny Raikou. Shiny Raikou oczywiście na chwilę obecną jeszcze nie jest potwierdzone jako data, jeśli chodzi o Raikou Day, Shiny Raikou Day. Jednak patrząc na pozostałe eventy, Jerry, nie, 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 koniec zabawy teraz. Jednak patrząc na kolejne dni, w sensie miesiące, patrząc na Dortmund, jak i też na Yokohamę, to w tym samym tygodniu, co dzieje się bonusowy weekend, w sensie tydzień, mają miejsce w weekend właśnie te eventy, w sensie te daye. Tak też i w tym przypadku... No dobra, rób swoje. <laughs> W każdym razie nie wiem dlaczego tak naprawdę Niantic zwleka z podaniem informacji, jak tak naprawdę wiemy, kiedy będzie to miało miejsce. Tyle, że nie jest to sprecyzowane, bo prawdopodobnie chodzi tutaj o weekend i to ten aktualny, czyli dwudziesty bodajże, czekaj, który? Dzisiaj mamy siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi albo dwudziestego trzeciego czerwca. Jeden z tych dwóch dni będzie hostował, w sensie w tym dniu będzie na pewno Shiny Raikou Day. Tylko ciekawy jestem, jaki atak. Ja kolejny raz mówię właśnie o tym ataku. Jak sami wiemy oczywiście, czemu ten Pokémon jest ważny. Nie wiem, czy wiecie, ale od dnia jutrzejszego również startuje takie coś, jak zmiana legend. Zmiana legend na rajdach i Cresselii już nie będzie z nami, a będzie z nami Kyogre. I w tym przypadku Kyogre Właśnie jest mega podatny na ataki elektryczne, które posiada właśnie Raikou. Więc tutaj będzie ewidentnie najlepsza możliwość właśnie rajdowania na Raikou w stosunku do co najmniej kolejnych trzech tygodni lub dwóch tygodni, nie pamiętam dokładnie, właśnie żeby zdobyć tutaj naszego e, najlepszego Pokemona wodnego, jakim jest Kyogre. Aktualnie jeszcze. Jerry, kamerę mi nie ciągniesz? Nie pociągnie. Znalazłem wideo, jeśli chodzi o moment łapania Shiny Anoryfa, jednak już chyba was to nie interesuje, bo widzieliście to w ostatnim odcinku. I tak wiem, widziałem wasze komentarze w ostatnim odcinku, jeśli chodzi o e, nieewoluowanie jednego Pokemona, dokładnie dwóch, które wymagają Sinnohstone'a. Tak naprawdę patrząc na samego Rhydona, on sam w sobie wygląda, jakby był po ewolucji tej maksymalnej. Także dlatego go przeoczyłem. I drugim jest oczywiście Mamoswine, ale jego oczywiście mieliście dosyć, jeśli chodzi o ewolucję podczas lutowego Community Day. Jego było sporo. Ale żeby nie było, że kłamię lub faktycznie pomijam, to dzisiaj odpowiemy na pytania dwa, które oczywiście nie mogłem znaleźć podczas wczorajszego odcinka, dlatego też nie było tych ewolucji. I w ramach tych dwóch pytań oczywiście ewoluujemy te dwa Pokemony. Oczywiście o ile mam Swinaba, gdzieś tam Lucky. Jak widzimy w tej chwili oczywiście nie udało mi się zdobyć komary znowu. Nie udało mi się zdobyć pięćdziesiąt kilometrów w tym tygodniu z Adventure Sync. No szkoda, równe czterdzieści. Jednak wiele osób tutaj reportuje, że Adventure Sync ma problemy, jeśli chodzi o zweryfikowanie właściwych kilometrów. A mianowicie, niektóre osoby na Twitterze lub na Reddicie pisały, że przebyły właśnie pięć kilometrów w dniu dzisiejszym. Wstały rano i przebyły, bo im brakowało. Jednak w momencie weryfikacji im tego nie zaliczyło. Jeżeli macie taki sam problem, podobny, to warto napisać ticketa do Niantic lub też ogólnie. No, przeważnie Niantic działa w ten sposób, że jeżeli ma coś rekompensować, to ewidentnie działa to przez e, ewidentnie ticket, a nie Twittera. Także niestety odbieramy czterdzieści kilometrów. Tylko. Także tylko tysiąc Dusta, Hippopotas spadł. Tutaj na pewno nie shiny. I dodatkowy miesiąc, w sensie tydzień, już mam niecały kilometr. Jednak jak sami wiecie, no nie dałem rady, bo nie mogłem zbytnio chodzić w tym tygodniu. Do tego no straciłem te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem tysięcy Stardusta. Niestety. No ale mówi się trudno. Także jeśli chodzi o jutrzejszego Pokemona, dokładnie dla nas pojutrzejszego, bo Kyogre będzie u nas dopiero w dniu na, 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 dziewiętnastego. Od rana dziewiętnastego czerwiec. To najlepsze Pokemony oczywiście Electivire dla osób, które będą starały się tutaj robić rekordy. O, patrzcie, sam wyskoczył. Jerry, coś ty zrobił?
O, Onix Shiny. Nie shiny, niestety. <laughs> Jednego miałem. Widzę, że C P miał jak teściowa na sto dwa. W każdym razie Adventure Sync tutaj zweryfikowaliśmy. No nie, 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 wróć, wróć, Jerry, wróć. Tam widziałem koleżankę, widziałem, widziałem. Nic z tego. Właśnie, jeszcze jedna rzecz. Research Day Breakthrough, w sensie Research Breakthrough. <laughs> Seven Day. I dzisiaj oczywiście jest... Jeszcze zostało nam dwa razy, oprócz dzisiejszego, dwa tygodnie, żeby znaleźć tutaj naszego Shiny. Do tej pory ani jednego nie trafiłem. I może tym razem nie ma tutaj ewidentnie Sinnohstone'a i też nie ma Shiny. Także wracając do naszych nagród. Wracamy, Jerry. Skoczysz? A pięknie, cudownie. Tylko uważaj, dobra? Będziesz uważał? No, okulary. Jerry. Nie wolno skakać. Będziesz skakał? Dobra, muszę pozabijać komary, które mnie gryzą, wiesz o tym? Wiesz o tym. Super. Czyli aktualnie e, mamy... Czyli aktualnie mamy co? Na rajdach będziemy mieć od pojutrze w Polsce. No usiądź sobie, usiądź Jerry, usiądź. Od pojutrze będziemy w Polsce mieć e, Kyogre'a. Także tutaj ci, którzy nie mają jeszcze... Ej, uspokój się. Dobra? No, uspo... <laughs> No tak głaskać, tak? Dobra. Także od pojutrze... <laughs> Nie licz mnie, Jerry. Także od pojutrze będziemy mieć na rajda Kyogre'a, na którego super efektywne ataki to są elektryczne i właśnie je polecam każdemu. Chyba że macie tutaj bardzo mocne, mega mocne, super ekstra Pokémony trawiaste. Na niego też będą super. Tyle, że musicie wziąć pod uwagę to, że Pokémony trawiaste będą dostawać mocne obrażenie od Pokémonów, w sensie od ataku lodowego, który posiada również ten Pokémon, jakim jest Kyogre. A Kyogre posiada drugi atak poza wodnym, który jest elektryczny, czyli będzie nieefektywny. Nieefektywny na elektryczne Pokémony. Także polecam tutaj ewidentnie tylko elektryczne. Definitywnie. Pff, dobra, Jerry, spadamy stąd, bo tu nas gryzą. Ty! Tu jest nest Onixa. Matko! I nie shiny. Spadamy stąd. Ach. Gdzie my pójdziemy? Jerry, kto nas przyjmie? Także z karteczki, w sensie z recepty wszystko przeczytaliśmy. <laughs> Prawie wszystko. Jeśli chodzi o ewolucję brakujące dwie, to jest pytanie od Was na wczorajszym odcinku, a mianowicie, czy można przyjść na GoFest w Dortmundzie z kilkoma telefonami? Dokładnie pytanie mówiło o tym o dwóch telefonach, a nie o więcej, ale zwróćcie uwagę, że każda informacja na e, stronie głównej mówi nam o tym, że każdy gracz dokładnie nie jest graczem, tylko jest ticket holderem, czyli osobą, która posiada bilet na event, a bilet dotyczy głównie konta. Jeżeli macie tutaj telefon, Gdzie macie na niej jeden bilet, jedno konto i macie, przypuśćmy, kolejne trzy bilety na trzech kolejnych telefonach, ale pamiętajcie, trzy telefony, trzy konta na każdym innym i nie ma nic wzmianki, jeśli chodzi o regułę, że nie można wejść z kilkoma telefonami. To są wasze urządzenia, możecie wejść nawet z pięcioma prawdopodobnie i nic wam nikt nie powinien zrobić. W regulaminie nie ma nic, jeśli chodzi o to, żeby wziąć, przypuśćmy, telefon za kolegę, za koleżankę i trzymać, bo on jemu się zgubi. Nie ma żadnych wytycznych, jeśli chodzi o limit urządzeń, które możemy przynieść na miejsce. Daj, Jerry, znowu do lasu mamy iść? Tam komary cię gryzły, mnie też. Jerry, pewny jesteś? Mi się wstydzi. <laughs> E, dobra, tu i kolejny jest Onix, to pójdziemy w tamtą stronę, może znajdziemy kolejnego Onixa. A przy okazji zrobimy ewolucję naszego Pokemona. Także informacja, jeśli chodzi na bieżąco, plus Q and A, które miało miejsce <laughs> wczoraj, ale jest kolega, którego nam brakowało wczoraj. Ewolucja leci. Rhydon w Rhyperiora. Jest Rhyperior. I chyba Swinaba Lucky nie mam aktualnie, więc musimy sobie jakoś poradzić bez niego. I jeszcze jedną ciekawą rzecz znalazłem wobec pytań, które były wczoraj, a mianowicie jednego. Ile było... Czy Pokemony mogą umierać? Powiedziałem wam przykład, dokładnie dwa przykłady, ale nie powiedziałem, że jest ich mniej lub więcej. Będzie w kolejnym odcinku, za niedługo, materiał, który wam przedstawię, jeśli chodzi o wszystkie, że tak powiem, możliwe realne śmierci Pokemonów, które widzieliśmy lub które dostrzegliśmy i które możemy zweryfikować. I nie mówiąc tutaj o tym, że możemy się domyślać, tylko że tak faktycznie było. Co się z nimi stało? Także mam nadzieję, że taki odcinek będzie mega ciekawy. Oho, ho. Jest piesio, jest Jerry. Wersja do zabawy lub atakująca. To jest pozycja do zabawy. Definitywnie. Zawsze, jeżeli jest drugi pies w odległości... Jerry, nie, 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 nie ma nic, nic z tego, nic z tego, nic z tego. Jeżeli jest pies w odległości tak powiedzmy, no sto metrów, może sześćdziesiąt, to Jerry się składa do witania go. <laughs> Także jeżeli macie jakieś pytania odnośnie... Co ty tutaj znajdujesz? Jerry. Dobra, dobra. <laughs> Spadamy. Także jeżeli macie jakieś pytania odnośnie samego GoFestu, pytajcie, piszcie. I być może stworzymy taki indywidualny odcinek, jeśli chodzi o informacje związane z tym wydarzeniem. Aha, jeszcze jedna rzecz. Właśnie. Kushi wspomniał na odcinku, że będzie organizował spotkanie, e, jeśli chodzi o taki meetup w Dortmundzie, około godziny szesnastej ustaliliśmy, tak mniej więcej wstępną godzinę.
I prawdopodobnie będziemy realizować go wspólnie. Ewentualnie na bazie aplikacji The Silph Road, gdzie będziecie mogli mnie znaleźć. Mam nadzieję, że to się uda. Bez problemu. Także razem się spotkamy. Oczywiście każdy, kto korzysta z tego, tej aplikacji, te osoby będą mogły oczywiście przebić piątkę przez aplikację i otrzymać medal ode mnie. Zapomnieliśmy powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, dokładnie o przemyśleniach, jeśli chodzi o zakończenie wydarzenia. Bo zwróćcie uwagę, że w tym roku po GoFestie, dokładnie pierwszym i później Safari Zone, zresztą chyba po samym tutaj GoFestie i po tych dayach, było coś takiego jak unikalna nagroda, gdzie otrzymaliśmy tutaj miesiąc <laughs> rajdów na Mewtwo. W tym roku nie ma nic takiego. Żadnej nagrody. Czy to jest jakaś pułapka, zagadka, niespodzianka? Kto wie? Być może nam dadzą nagrodę tutaj just like that. Po prostu nas zaskoczą. Jednak w tej chwili jestem bardziej już utwierdzony w tym, że jednak, znaczy jeśli chodzi o każde wydarzenie, jakim jest GoFest w Yokohamie, czy też nawet... Nie pytajcie. <laughs> Czy Dortmundzie, to wszędzie będzie ten sam quest na Jirachi, um, bo jeśli chodzi o adnotacje, które znalazł, jeśli chodzi o questy, które znalazł Trails, to są tylko zmiany, jeśli chodzi o Pokemony, które musimy zrobić zdjęcia na terenie nowego otoczenia, które będzie na terenie konkretnie Dortmundu, czy też nawet w Yokohamie. Aktualnie jest na razie na Dortmundzie. I tutaj tylko ten quest się zmienia, dokładnie jeśli chodzi o robienie zdjęć. Jednak jeśli chodzi o Pokemony, które się nam pojawiają na boku, po lewej stronie, wiecie, w ramach tego snapshot, snapshot, jak i też wzór spotykania tutaj naszego e, Smeargla, to będą te same, które oczywiście będą wybudzać naszego Jirachi. I prawdopodobnie na całym świecie będzie quest dopiero w momencie, kiedy skończą się wszystkie tutaj eventy typu GoFest. Także prawdopodobnie cały świat otrzyma możliwość zdobycia e, Celebi, pół, e, <laughs> Jirachi dopiero około września, nie wcześniej. I nie, nie musicie pytać, po prostu wam powiem, że nie będę wam mówił o tym, jakie są etapy, jeśli chodzi o wykonywanie questu na Jirachi podczas naszego GoFestu, bo osoby, które tutaj nie będą brały udziału w tym wydarzeniu, na nic to wam się zda, bo sam etap, jeśli chodzi o wszystkie etapy, będą zmienione, jak będzie on wypuszczony podczas tam, wiecie, wrześniowego wow. Te wszystkie questy będą zmienione, bo zawsze było tak, że quest na GoFestie są łatwiejsze, prostsze, ciekawsze, więcej nagród, a jeśli chodzi o quest, który będzie globalnie dostępny, to będzie, wiecie, wieloetapowy, prawdopodobnie do ośmiu etapów będzie. Jednak z ciekawości będę na pewno tutaj badał sprawę, kiedy wypuszczą tutaj Jirachi Quest globalnie. Bo sam jestem ciekaw, czy sprostałbym bez problemów temu questowi. Lub też sam podejmę się tego.
Zresztą, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I w tym odcinku to było tyle. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobał. Chociaż niektórzy oczywiście wiem, nie lubią harczenia Jerego, ale to jest urok tego psa. Także dziękuję za uwagę i widzimy się następnym razem. Like, subskrypcja, jeśli wam się podobał odcinek. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Heja!